Charytatywną Moto Mikołaje.
Przez najbliższe dwa tygodnie będziemy kwestować w łódzkich galeriach handlowych. No a potem ósmego grudnia w niedzielę na zaproszenie Teatru Impro przyjedziemy tutaj na Off Piotrkowską, rozdamy prezenty i popatrzymy na fajny spektakl.
Mówi organizator Krzysztof Sałaciński. ósmego grudnia w dniu finału Moto Mikołaje przejadą na motocyklach ulicami Łodzi.
Tymczasem dwudziestego piątego listopada, trzy minuty po dwudziestej, sport u nas.
Wiadomości sportowe VOX F M.
Właśnie teraz powinna ruszać druga połowa meczu kończącego szesnastą kolejkę piłkarskiej Ekstraklasy. Do przerwy Puszcza Niepołomica wygrywa z łódzkim Widzewem jeden zero. Bramka padła w dziewiętnastej minucie spotkania po rzucie rożnym. A tymczasem Wojciech Szczęsny jest niezadowolony ze swojej roli rezerwowego bramkarza w Barcelonie, tak donosi kataloński portal El Nacional. Polak nie rozegrał jeszcze ani minuty po zawieszeniu piłkarskiej emerytury prawie dwa miesiące temu. Polski bramkarz liczył, że przychodząc do Barcy będzie kimś więcej niż tylko zmiennikiem, komentuje portal. Jakub Wolny zastąpi Macieja Kota. Jest zmiana w składzie polskich skoczków na kolejne zawody Pucharu Świata. Najbliższe konkursy odbędą się w sobotę i niedzielę w fińskiej Ruce.
Państwo pytają w listach wysyłanych na adres Jubilerska dziesięć War... Chyba nikt w to nie wierzy, nie? W każdym razie, jeżeli pytacie o to, jak będzie wyglądała ta noc, przez najbliższy czas deszczowo na wysokości Pomorza Środkowego. Poza tym padać nie powinno. Jeżeli chodzi o temperatury, to ciepło nad morzem.
Hmm.
Tak jak w wakacje, jak w sierpniu normalnie, osiem stopni. Podobne sytuacje w Gorzowie Wielkopolskim i Zielonej Górze. Jeżeli chodzi o sprawy związane z przymrozkami, to i owszem, całe Podhale, patrzę Małopolska, do tego Rzeszów, w Kielcach najchłodniej minus pięć, a w takiej Warszawie okrągłe zero.
Dobry wieczór Polsko. Tu Vox F M. Vox F M.
No właśnie, to by się zgadzało, bo ja właśnie zacząłem program, więc zero pasuje. Yy, dobre, nie? Trochę nad tym pracowałem.
<laughs>
Szanowni Państwo, gość niedługo w studiu. Nie, że Ewelina Kamińska, bo ona o dwudziestej pierwszej w studiu się pojawi.
Mhm, no tak.
Yy, Przemek Kucyk będzie. Nie, może Państwo znają, jak nie, to macie czas, żeby tam ogarnąć. Podpowiadam na TikToku, w Instagramie.
Dobry wieczór, Polsko! Goście idą! Za chwilę w Vox F M.
Modelki, ale nie same, z Włodarskim, czegoś tak, chyba że z tobą. Tu Vox F M, tu się gra w rytmie hitów. Ja, drodzy Państwo, zapowiadałem, Dżingiel zapowiadał, że w studiu pojawi się gość. Panowie, zmiennicy, znaczy ci, co byli wcześniej, też mówili, że w studiu będzie gość. Mail korporacyjny poszedł, słuchajcie, dzisiaj, wczoraj już był, że w studiu będzie gość, my od wczoraj o tym wiemy, Państwo dzisiaj się dowiadywali przez cały dzień, jest z nami Przemek Kucyk. Okej, dobrze, Państwo już wiedzą co i jak, do rozmowy za kilka chwil wracamy i będziemy rozmawiać dalej o życiu, miłości, wolności w kontekście internetu i Przemka.
Dobry wieczór, Polsko!
Tu Vox F M.